Idąc szlakiem skrytek Grundmanna, idąc szlakiem właśnie Klozego i innych opowieści dotyczących złota Wrocławia, docieramy do kamieniołomów Stanisław. Tutaj są następne niemieckie opuszczone stare kamieniołomy. Cały ten pas to są kopalnie kwarcu. Jedna z legend właśnie głosi, że komory wydrążone w kwarcu są odporne na bombardowanie, odporne na erozję, odporne nawet na trzęsienia ziemi. Dlaczego Niemcy to od 1941 roku nie wydobywali kwarcu, tylko drążyli chodniki, sztolnie, kopalnie? Tak naprawdę wydobycie kwarcu na taką przemysłową skalę, przynajmniej na tej kopalni, rusza w latach 50. Za czasów komuny ten kwarc jest wykorzystywany nagminnie w przemyśle. Wydobywane jest tutaj bardzo duże ilości pirydu, kryształów górskich, jednak głównym celem w latach 80., w momencie kiedy Kiszczak szuka złota właśnie Grundmanna, idzie tropem Klozego, szuka kosztowności, które są właśnie tutaj schowane. Po czeskiej stronie Czesi mają swoje legendy. Opowiadałem Wam wielokrotnie o wieży Waculikowej i ich badaniach po stronie czeskiej. Ona bardzo często wskazywała tu właśnie na te kamieniołomy, na te sztolnie, które tu zostały wydrążone i kanały, które znajdują się tu pod ziemią. Szczelina Jeleniogórska między Śnieżką a Śnieżnymi Kotłami. Opowiadałem Wam tą historię, zresztą jak sobie wpiszecie katastrofa, lawina, która tam zabiła tych studentów. Się okazało, że to nie byli studenci, tylko agenci różnych wywiadów, łącznie z Mossadem. I wczoraj właśnie będąc w Szklarskiej Porębie, to nasłuchałem się, słuchajcie, niesamowitych legend na temat właśnie tej ściany, która znajduje się przy dworcu. Całą noc żeśmy w zasadzie tam spędzili. I powiem tak, że wielokrotnie tą ścianę oglądałem, ale teraz faktycznie widać te elementy tej przeróbki, doróbki. Po co i w jakim celu dołożono metr betonu przed litą skałą. Dlaczego nawiercono tyle tych otworów? I odpowiedź jest taka banalnie prosta, żeby ukryć wejście do jaskini, która znajduje się za stacją. I słuchajcie, tych legend dotyczących stacji w Jeleniej Górze, stacji w Kowarach, stacji w tym, znaczy w Jeleniej Górze, przepraszam, w Szklarskiej Porębie, w Kowarach są dziesiątki. I teraz znowuż jest ta legenda i ta opowieść o złotym pociągu. To słuchajcie, ile by tego złota było, ile tych wagonów z Wrocławia musiałoby wyjechać? To by były nie dziesiątki, ale setki wagonów wypełnionych złotem. I teraz, czego Niemcy tu szukali? Świerzawa, to tak troszeczkę przeskoczę. Rozmawialiśmy z taką starszą panią, która opowiadała o rodzinie Klozego. Oni klepali biedę, oni nie mieli na chleb, niejednokrotnie brali za komuny, słuchajcie, na krechę w sklepie. Irwina czy Irmina, właśnie Klose bardzo często narzekała, że Jak ona go nazywała? Że Heini. Że Heini mógłby dawno już rozwiązać ich problemy, gdyby coś przyniósł tylko z gór i by było wszystko lepiej. No i później w momencie, kiedy Klose niby wyjeżdża do Niemiec, kiedy żyje sobie do dzisiaj ponoć na bardzo sowicie bogatej emeryturze, okazuje się, że legenda jego skrytek z roku na rok nabiera, słuchajcie, większej mocy. Poszukiwania nie nabierają żadnej skuteczności, bo każdy ryje dokładnie w tym samym miejscu, każdy szuka w tym samym miejscu, jednak wokół pojawiają się coraz nowe grupy poszukiwawcze i to bardzo zaawansowane grupy. I teraz okazuje się, że Sudetenland należy do organizacji górniczej, konsorcjum górniczego kanadyjskiego. A kim jest kanadyjskie konsorcjum górnicze? Tego nikt nie potrafi wyjaśnić. A oni mają zezwolenie i prawo na dokonywanie odwiertów w dowolnym miejscu, gdzie staną tu na tym terenie. Opisał skarby Dolnego Śląska idealnie inżynier Bolewski. Polecałem już wielokrotnie jego książkę, jego badania, jego pracę nad minerałami i przydatnością Dolnego Śląska do planów odbudowy Polski Ludowej po II wojnie światowej. Wymienił dziesiątki i setki miejsc, gdzie można wydobywać różnego rodzaju minerały potrzebne właśnie w hutnictwie i w gospodarce. Jednak dziwnym trafem we wszystkich tych jego pracach i badaniach pomija Głuszycę. Jest Jedlina, jest Wałbrzych, jest Walim, jest Rzeczka. Nie ma Głuszycy. I specjalnie, słuchajcie, poświęciłem dużo czasu, żeby dotrzeć do autora książki. No, do autora książki mi się nie udało, ale w Głosie Wrocławia jest jeszcze człowiek, który pamięta tamte czasy, który uczestniczył w zbieraniu materiałów i powiedział, że Głuszyca była na cenzurowanym. Osobisty rozkaz generała Prawina, aby na ten temat nic nie publikować. Pamiętam, jak pierwszy raz o Prawinie powiedziałem, to mnie tam jakieś wełniane istoty zaatakowały, że całe NRD należało do generała Prawina i tam był jego strefa wpływów. Tylko odpowiadając później wełnianym istotom, ludzie, którzy znają się w temacie, pokazali krótko, że Dolny Śląsk należał do NRD w tamtych czasach. Za generała Prawina tu nie było Polski. To była strefa wpływów generała Prawina i on miał prawo robić to, co mu się żywnie podobało. W tamtą stronę, jak pojadę, mam 39 km do Merklisy, Leśnej i do Czochy. W tą stronę, jak pojadę, zaraz mam Jelenią Górę. A tu mam właśnie szczelinę Jeleniogórską. Największy, słuchajcie, worek tajemnic związanych z technologią, z agenturami całego świata. No i kosztowności. One najbardziej rozpalają naszą wyobraźnię i są dla nas takie najbardziej wymowne. Tu znajduje się baza ludzi umarłych, my to tak nazywamy.
były budynki po prywatnej firmie, która tu eksplorowała właśnie te kamieniołomy po 2000 roku. Ich jedynym celem było, okazało się, znaleźć skrzynie, które tu zostały kiedyś schowane i nikt tych skrzyń do dzisiaj rzekomo nie odnalazł. Pod nami znajduje się wyrobisko. Tam w krzaczorach znajdują się tak zwane odciekówki, ale one miały być szybami wentylacyjnymi. I dziwnym trafem takim, parę lat temu tu przyjechaliśmy w kilka Land Roverów. Człowiek, który tu pilnował, wziął nas prawdopodobnie za pracowników, nie wiem, jakichś tajnych służb, bo on stał przed nami na baczność, słuchajcie, i składał nam praktycznie meldunek. Wszyscy przyjechaliśmy Land Roverami, wszyscy byliśmy po wojskowemu ubrani i gościu, słuchajcie, wyszedł z tego budynku i on nam zdał raport z tego, co tutaj się dzieje. Że wszystko w porządku, że prace są na ukończeniu i w pewnym momencie się zorientował, że my nie jesteśmy z żadnej agendy rządowej. Wszedł do budynku, słuchajcie, krótkofalówka, my w Land Rovery, na dół. Po drodze żeśmy się zatrzymali na takim wypłaszczeniu. Do góry pojechały dwa samochody służby granicznej. No i my wtedy żeśmy sobie zwiali, pojechaliśmy do Świerardowa. Zaczęliśmy tam w Świerardowie rozmawiać właśnie z człowiekiem, który tu pracował w latach 70. i właśnie opowiadał o tej gorączce złota, która tu w zasadzie nigdy do dzisiaj nie wygasła. I dla wszystkich tych, którzy chcą poznać tajemnicę kompleksu Riese, wszyscy ci, którzy chcą poznać właśnie sens tego wszystkiego, polecam Wam rozszerzyć Wasze poszukiwania. Nie tylko Głuszyca, Rzeczka Walim, tylko właśnie Świerardów, Lądek, Lubań, Czocha, Leśna, Merklisa, Szklarska Poręba, Kudowa Zdrój i ten tygielek połączyć sobie właśnie jednym spójnym elementem Jelenia Góra. Wszystkie te agencje wywiadowcze miały swoje takie jakby delegatury w Jeleniej Górze. Od 45 do 49 roku Jelenia Góra była takim centralnym punktem, gdzie wszystkie te służby specjalne kontaktowały się ze sobą, wymieniały się doświadczeniami i wysyłały agentów w okoliczne góry. Pokaż panoramę tak dookoła. Każdy ten zakątek, słuchajcie, posiada jakąś tajemnicę. W każdym tym zakątku, gdzie nie pojedziecie, znajdziecie właśnie tajemnicze kamieniołomy. Tam na wprost nawet wystarczy te wszystkie wybielenia, co tam są. To są wszystko kamieniołomy. I w takich miejscach bardzo łatwo było właśnie ukryć różnego rodzaju No wszystko. Jeżeli ktoś coś chciał ukryć, to po prostu tam ukrywał. I wojna wywiadów, o której wspominał właśnie Bogusław Wołoszański niejednokrotnie, odbywała się właśnie tu na tym terenie. Riese Olbrzym to nie jest tylko rzeczka, Głuszyca i Walim, bo jest masa osób, które tylko o to walczą. Ja pamiętam, jak wielokrotnie mówiłem, że Olbrzym to jest właśnie prawie cały Dolny Śląsk. Mało tego, pod tym kryptonimem prawdopodobnie odbywały się różnego rodzaju prace w Wielkopolsce. Nawet słyszałem, że organizacja TOT w Małopolsce budowała jakieś podziemia, jakieś chodniki. I sens tego wszystkiego, właśnie sens istnienia nazwy Riese, Olbrzym. To nie jest właśnie jakaś mała tam popierdółka gdzieś tam w Górach Sowich, tylko to jest wszystko to. Jeżeli chcecie właśnie zobaczyć to wszystko, na przykład moimi oczami, musicie poświęcić całe życie, tak jak ja na to poświęciłem. I powiem wam, że czasami tak sobie stoję gdzieś na jakiejś takiej górze, czy na Śnieżnych Kotłach, czy na Szrenicy, nawet teraz tutaj, jak tu jesteśmy, zaraz pójdziemy do następnych kamieniołomów. Czasami czuję taką satysfakcję, a czasami czuję się jak taki szkolniak, który staje przed jakimś fajnym miejscem, mówi, o Boże, będę tu pierwszy raz. Spotkaliśmy parę lat temu takiego chłopca, który był no niesamowicie zafascynowany. Sam do siebie mówił, nie miał komórki przy sobie ani nic, że Jezu, będę pierwszy raz na Szrenicy. On na Szrenicę wtedy szedł. Że będę pierwszy raz w tym miejscu. To jest ta fascynacja tego, nie wiem, no, mieć 8-10 lat, taki knajber. Słuchajcie, i to jest takie niesamowite. I czasami właśnie coś takiego odczuwam. I czy jest sens gromadzenia tej wiedzy? Czy jest sens gonić za tym właśnie króliczkiem? Przypuszczam, że tak. Że to jest takie fajne. Że ta tajemnica nie kończy się w jednym miejscu, że znajdę jakiegoś gwoździa, że nazbieram jakichś artefaktów i powiem, że rozwiązałem tajemnicę kompleksu Riese. Nie ma czegoś takiego. A znam takich, którzy tajemnicę kompleksu Riese rozwiązywali już dziesiątki razy. Występowali w telewizji, robili różnego rodzaju konferencje prasowe i różnego rodzaju takie hucpy. Tylko że te osoby nigdy nie były tu, nigdy nie przyjechały właśnie w takie miejsca, nigdy nie podążyły właśnie tropem plotek Herberta Klosego. Nigdy nie drążyli plotek na temat Ottona Dalmusa. A Dalmus tu był. Dalmus tu przyjeżdżał w te tereny. Mało tego, Dalmus mieszkał przez jakiś czas w Merklisie. I teraz właśnie macie teraz wakacje. Jest ostatnia szansa, jest w zasadzie ostatni moment, że bez żadnych zezwoleń, bez żadnych jakichś takich większych, nie wiem, ceregieli, możecie pojechać sobie w dowolne miejsce w Polsce, pójść w takie tereny i spotkać taką żywą historię. Wejść sobie w takie miejsca i poczuć właśnie to, co działo się tutaj 80 lat temu. Powiem wam, że teren tu się prawie w ogóle nie zmienił. Jak spojrzycie sobie w tamtą stronę, na Śnieżne Kotły, cały czas jak było 80 lat temu, tak samo jest tutaj. Jak spojrzycie sobie tam na Jelenią Górę, nic się nie zmieniło. I ta historia leży tu. Każdy z tych kamieni, które tutaj jest, przesiąknięty tą historią. Także zachęcam i do zobaczenia. Mam na pewno, że niedługo się zobaczymy.